Nami w studiu dentysta Michał Dudziński. I słuchajcie, no to nie jest zawód, który wszystkim nam kojarzy się dobrze. Bo jednak ludzie dentystów się boją, dentystów nie lubią, a Michał trochę przełamuje ten stereotyp takiego
A mi dobrze.
Ja się nadal boję.
nienawistnego dentysty, sadysty.
Tak siedzisz blisko?
I powiedz mi, jakie są takie najczęstsze stereotypy, co my myślimy o was, a nie jest prawdą?
Blisko.
No to wy myślicie, my wiemy, że jesteśmy spoko.
Tak?
Mhm.
No, znaczy generalnie jest tak, że wśród młodych ludzi to mam nadzieję, że to się odmienia, bo to też widać, że ta cała stomatologia się zmieniła. Natomiast wśród osób, które mają jakąś traumę z dzieciństwa, kiedyś to bardziej było takie leczenie na siłę, że jak sobie dziecko nie radzi, to przytrzymać, mama niech przyjdzie.
Mhm. Boli, boli. Jakbyś mył, to by nie bolało.
Ja wam mogę opowiedzieć o traumach zaraz, no, bo miałem parę.
Dokładnie, nie, jakby wszędzie. <laughs> Mamy tyle czasu?
No, niesamowite. Ale czekaj, bo powiedziałeś, że zmieniła się ta stomatologia.
No.
Co to znaczy, że się zmieniła?
Znaczy bardziej teraz kładziemy aspekt na to nie tylko, że masz przypadek, nie wiem, problem z zębem, trzeba go wyleczyć i nieważne, czy pacjent chce współpracować, nie chce, przyszedł, trzeba zrobić, trudno, będziesz siedział, cierpiał i póki nie zrobimy. Tylko bardziej na to, żeby to całe leczenie było przyjemne i żeby nastawić ludzi na to, że najlepiej i najtaniej też jest dbać.
Właśnie to najtaniej to jest ważne słowo, wiesz, tutaj.
<laughs> Dokładnie. No ale tak jest, tak samo ze wszystkim. No jak dbasz o samochód, no to nie płacisz, to dokładnie.
Profilaktyka.
Ale też, żeby te zabiegi nie kojarzyły się z bólem, żeby im to się mniej kojarzy z bólem, tym pacjenci chcą bardziej przychodzić. Nikt się nie boi fryzjera. No dobra, małe dzieci, ja pamiętam, sam płakałem, że te nożyczki blisko ucha, coś.
Tak.
Albo jak tak poleci na...
Ale
I się swędzi tutaj strasznie.
no tak, ale w stomatologii też jak mamy i znieczulenia, są i komputerowe znieczulenia, że nawet nie czuć tego samego wkłucia.
Jak to komputerowe znieczulenie?
No wpisujesz tam, że...
Że wgrywają ci?
Tak, no znaczy ja ci wysyłam link, no nie, ty sobie go pobierasz i już jesteś znieczulony.
Tak, tak. I musisz sobie pendrive'a wsadzić tylko w tę dziurę po zębie.
Aha.
Ale najpierw musisz przyjść na zabieg umieszczenia łoża pod pendrive.
Tak, no tak, trzeba by było.
Nie, chodzi o to już tak poważnie, że nie lekarz ręką podaje znieczulenie. Oczywiście dalej się sam lekarz wkuwa, nie przyjeżdża jakiś robocik, tak to może w przyszłości. Ale komputer podaje znieczulenie, tak wiesz, kropla po kropli, bo w znieczuleniu najbardziej bolesne nie jest samo ukucie, tylko to
Tylko to jak wjeżdża.
Podawanie tego płynu.
podawanie, tak bardzo mocno rozpychanie tych tkanek.
Wiem.
I jak komputer to robi kropla po kropli, to i trzeba mniej znieczulenia i efekt jest lepszy. Plus są zabiegi w narkozie, czy przy tych gazach rozweselających, w sensie...
No trzeba uważać z tym.
Co? Są gazy rozweselające?
Tak.
No oczywiście, przecież Kanye West był od tego uzależniony.
Ale nie, no ja wiem, ale w sensie, że w dentystyce.
Nigdy nie prosiłeś, to nie dostałeś. No tak, jak najbardziej.
To ja byłem u ciebie i nie powiedziałeś mi, że takie coś można wziąć.
No. Już przyszedłeś taki wesoły, to myślałem, że ty już po gazie.
No właśnie. To dla niego gazy posmutniające takie.
No tak. Tak, no ale jak to działa?
<laughs> Takie, że dostajesz to.
Nie rozumiem. I wtedy jak ktoś się śmieje, to ty możesz
Nie,
Nie, to nie śmiej się.
normalnie operować? Robić?
nie, no jakby zawsze tak, bo rodzice się pytają często, jak...
To jest poppers, tak?
Nie.
Tak, to jest popper. Luźny się stajesz cały. I się budzisz w darkroomie, no.
Chodzi o to, że bardzo dużo rodziców się pyta, bo to jest najczęściej u dzieci stosowane. Wiesz, taki głupi jaś, no nie, że zakładasz maskę do oddychania przez nos, tylko to też jest...
Mhm. I zaczynasz głupie rzeczy gadać.
No najczęściej nie.
Później, bo nie gadasz nic, nie?
Znaczy, no może, znaczy później tak jakby wychodzi z tego, ale jakby rodzice się pytają, jakie to jest uczucie, no to najczęstsza taka odpowiedź, żeby zrozumieli, co też jest dość ciekawe pod pewnym względem, to mówisz, że jak po 3 piwach.
Mhm.
No i co ważne, no pacjent nie może być taki płaczący, coś tam, dobra, to teraz go rozweselimy tym gazem, no bo jak to jesteś cały zakatarzony, no to nic nie przejdzie, nic nie będzie działało. Ale i u dorosłych to jest takie no, lekkie uczucie jak na karuzeli, za bardzo się nie skupiasz wtedy na tym bólu, trochę mniej czujesz i to jest po to. Przy takich ludzi z dentofobią, nie?
Ja po dentyście najczęściej mam, wiesz co mam, już ci mówię, zakwasy, bo siedzę tak się trzymam tutaj i się trzymam bardzo mocno, bo wiem, że to są momenty, w których powinno boleć i ja czekam na ten moment, aż zaboli, bo się okaże, że znieczulenie nie zadziałało tak, jak powinno, kiedy mam na przykład leczenie kanałowe i wtedy czuję ten nerw, który tutaj idzie i to nie jest nic przyjemnego.
Mhm.
Nie, to nie na twoje nerwy.
A ja niestety, no właśnie mam traumę po tym, pamiętam jak miałem gdzieś z 12 lat i wyrywałem mlecznego zęba, który się tak mocno zakorzenił, ale miałem całą buzię opuchniętą i babka stwierdziła, że spoko, i tak wyrwiemy, skoro jest opuchlizna, to uda się to dłutem ten ząb wybić.
Mhm. Mhm.
No to był 90 gdzieś 6, 7 rok.
No to były takie czasy.
Mhm.
I potem ja wtedy strasznie płakałem i mówiłem, że ja nie chcę, że mnie to boli w ogóle i żadne znieczulenie nie działa. No nie działało dlatego, bo była wielka opuchlizna na twarzy, więc pewnie dlatego nie działało. No i dopiero potem dostałem antybiotyki, ale babka z łaską mi je dała.
Mhm.
I wtedy zaczęło się takie moje traumatyzowanie tego zawodu niestety.
No właśnie, bo to tak było, jak ja też...
To są nasze pokolenia, bo teraz to nowe
Tak.
No tak, ale zależy gdzie, bo na przykład miałem taki program, leczyłem kiedyś ludzi w Ruandzie, no i jak tam pojechałem tam leczyć gdzieś na jakąś wioskę, no to tam też było tak, że szybko ogarnęli, że ja bardzo dobrze sobie radzę z wyjmowaniem zębów.
to już tak nie ma takich technik, nie? Mhm.
No to będę do tych trudnych przypadków. No i jak gdzieś potem nie szło, to przyleciały ze dwie panie, to my za nogi, ty za ręce, ktoś za głowę i jedziemy. Ja mówię, nie, no bo jeszcze tutaj to dziecko straumatyzujemy, dajcie mi chwilę porozmawiać, coś, no mi jakoś damy radę. Przy czym no też sam pamiętam, jak ja byłem taki właśnie mały, też 90, jakiś 6, 7. No to jak ja chodziłem do dentysty, to on nie używał znieczulenia. Ja się dopiero na studiach dowiedziałem, że znieczulenie dla każdego, czy u dorosłych, czy u dzieci, że jest jeszcze znieczulenie przed znieczuleniem, żeby samo to...
Tak, posmarować takim tym truskawkowym.
Więc jest bardzo, bardzo...
<laughs>
Dokładnie.
Powiedz mi.
Bardzo dużo metod jest takich, żeby jakby ten pacjent jak najprzyjemniej zniósł tą metodę. No, ja sam przeszedłem też duże leczenie u siebie. I najbardziej to, co wspominam, no mówię, fajnie jakby się jakieś jeszcze produkty smakowe w tej stomatologii pojawiły, no bo tak, albo masz gorzkie, albo masz kwaśne. Mówię o te rzeczy, których dentysta używa do robienia zęba, czy tam cementowania koron, no czegokolwiek. Mówię, to jeszcze tylko jeden plus, żeby to było smakowe, no ale są rzeczy, których się niestety no, nie ominie, jak na przykład, wiesz, to zdrętwienie po zabiegu, czy jakiś no, długi zabieg, gdzieś tam
Strasznie się je wtedy.
Tak, woda ci wypływa z buzi, jak pijesz.
leżenie na tym fotelu też potrafi być. No ja z doświadczenia wiem, że fotele stomatologiczne są wygodne, ale tak do 4 godzin leżenia, nie? Jak już masz dłużej, to już...
Nie no, fotele są wygodne, tylko właśnie to jest ten moment, że jak ja już jestem na tym Fotelu, to jestem totalnie napięty.
Człowiek jest napięty.
Jak zapala się nade mną to światło, to ja myślę, dobra, teraz będziemy coś robili, co będzie mnie... Może... Bo też zdarzało mi się ostatnimi czasy chodzić do dentystów, nie?
To dobrze.
I nie bolało, ale czasami czekałem, aż zaboli i czasami coś tam poczułem.
Ale czekałem, aż zaboli, tak?
No i też po znieczuleniu następnego dnia cała szczęka mnie na przykład bolała, bo miałem w tyle ukłuć, nie?
Mhm.
W tylu miejscach.
Mhm. To chyba jakiś zabieg bardziej poważny, czy coś takiego.
A powiedz mi,
No, jakieś kanałówki.
Natomiast powiem ci tak, całe też przyjmowanie pacjenta powinno polegać na tym, że patrzysz, jakie on ma potrzeby, jak on by chciał, żeby sobie radzić z jakimiś sytuacjami. Na przykład ty się mega stresujesz, no nie? Więc no, przepracowanie tego, no to tak naprawdę już leży w twojej głowie, no nie, że jak już nie czujesz bólu, ileś wizyt ci pokazało, że tego nie ma, no to już tylko kwestia, żeby to jakoś ogarnąć sobie psychicznie, ale ludzie różnie znoszą zabiegi. Jedni, to pamiętam do dzisiaj, co mi powiedziała jakaś 80-letnia pani, bo powiedziała, teraz to są ci nowi stomatolodzy, oni tak przychodzą, będzie znieczulonko, będzie ukucie, jakby komarek, teraz będą mrówki, coś tam po języku.
Płatki śniegu.
I ona 82 lata kobieta mówi, i pan mi się podoba. A pamiętam wtedy jakoś tak, nie wiem, skupiłem się na czymś, nic do niej nie gadałem, mówię, bo pan nie <laughs> Ja mówię, o co? Bo teraz ten komarek, coś tamtego. No i
ale każdy jest indywidualny, nie?
Ale spiłowało się jej kły.
<clears throat> jak zającowi.
To jakieś wilcze jakieś takie.
No takie miała, no to <laughs> ściąłem. Natomiast chodzi o to, że jeden pacjent nie chce wiedzieć nic. Mówię, panie, ja otwieram, rób co trzeba, powiedz jak koniec i wychodzę stąd, ja się mega stresuję. Drugi by chciał wiedzieć, teraz wiercimy w zębie, teraz opracowujemy, teraz, nie wiem, polerujemy, już dziękuję, koniec.
Ja to jestem tym.
A trzeci by chciał wiedzieć wszystko. Więc najlepiej się zapytać pacjenta na start, jakby chciał być przyjmowany.
Tak.
I wtedy ta
To ja ten trzeci.
Jak lubi.
wizyta...
Ja ten trzeci, że wszystko mi mówisz, nie? To jest tak jak w samolocie, którym nie latam, <laughs> bingo, że ja bym poleciał, gdybym mógł lecieć z pilotami, nie? I którzy by mi mówili po kolei, co robimy w tym
Mhm.
Teraz w lewo, teraz w prawo.
momencie. Nie? Tak.
A powiedz mi, jakie są mody w dentystyce?
Teraz autopilot i śpimy.
Jakieś tam tureckie zęby, bonding, licówki. Nie chodzi mi o leczenie, tylko o samą estetykę.
Mhm.
Co jest teraz najbardziej na topie?
Teraz niebieskie zęby, zauważyłem.
Teraz co jest najbardziej na topie i co powiesz o tych wszystkich tureckich klinikach?
Ale że Bluetooth?
No właśnie Bluetooth, ale dokładnie ludzie wyglądają, jakby wyszli z Bluetootha. Mają niebieskie, świecące zęby, nie?
A, więc chodzi ci to, że aż tak biało, aż z takim niebieskim poświatem.
Tak, tak.
No bo mleczne zęby mają właśnie, są takie jaśniejsze, aż z takim niebieskim poświatą.
Wygląda to mega nienaturalnie. Mhm.
No natomiast mi się wydaje, że, znaczy wydaje, jestem prawie tego pewien, że to się wzięło po prostu z telewizji. Jak widzisz ludzi na tych czerwonych dywanach z mocnymi lampami na siebie ustawionymi, to zęby odbijają to światło i to się wydaje dużo jaśniejsze.
Mhm.
Po czym ludzie patrzą i tak, ja chcę takie zęby jak ta gwiazda.
Mhm.
No i przychodzi i ja chcę takie
Nie, to będzie źle, ale ty
I oni ci robią
białe. Tylko że...
wtedy mówisz...
takie, tylko że bez światła.
No nie,
Tak, i ty
I
tylko że...
mówisz, to one są niebieskie, no właśnie o tym mówię,
jak dostajesz światło,
Jeszcze bardziej,
nie?
to pulsary się odpalają.
tak, tylko że ludzie tego jakby nie widzą. Nie, ja chcę takie i koniec. I teraz pytanie, ten kolor to jest sprawa dentysty czy sprawa pacjenta?
Mhm.
Jak dentysta powie, że nie, proszę pana, do pana takie nie pasują, ja bym takie zrobił. Oczywiście, no, warto radzić, no nie, ale jak mu zrobisz na siłę, on potem przychodzi, mi się nie podoba, no może jest szczelnie, może jest fajnie w zgryzie wszystko, z punktu widzenia funkcji biologii się zgadza, bo za to dentysta odpowiada, ale ta i estetyka, kształty też wszystko spoko, ale kolor mu nie pasuje, no to pacjent z tym będzie chodził, więc często te właśnie wszystkie te nazwiska głośne, co znacie, wiesz, że jakie białe zęby sobie zrobił, no nie, tam ich kilku było.
No tak.
To nie jest kwestia, że dentysta przyszedł i mówi tak, takie będą białe, super, tylko najczęściej ten pacjent tak chce, no
Mhm. Nie, no jasne.
No bo to on
nie?
To tak jest,
decyduje, bo on płaci, nie?
Z
ale wiesz co...
Jest jakaś, bo rozumiem, że jest paleta, którą sobie wybierasz, odcienie.
drugiej strony ta moda przychodzi do nas. Tak, plus jeszcze możesz to zrobić mega indywidualnie, bo jakby ja przy takich najbardziej wymagających pacjentkach najczęściej na licówki, no jakoś faceci to tak ładnie, super, ale im starsza kobieta, tym bardziej zwraca uwagę na te szczegóły takie bardzo. Plus no często zależy od przypadku, nie zawsze robimy wszystkie zęby.
Mhm.
Zapraszam pacjenta do laboratorium i tam indywidualnie planujemy kolor, gradację, żeby to przechodziło, no bo to, co w tureckich zębach i wszystkich, o których pewnie mówicie, jak się domyślam, tak, <laughs> o co chodzi, to są jednolite białe klocki.
To jeszcze przeszczep włosów dostajesz do tego. Mhm.
A ząb tak naprawdę przy dziąśle jest bardziej ciepły, taki ciemniejszy, a przy samym brzegu jaśniejszy.
Mhm. Myślałem, że jednolite białe klocki, że na przykład masz 16 zębów po prostu tak wstawionych, jako jeden ząb.
A to też takie niektóre, też są niektóre takie przypadki. Raz przyjechała do mnie pacjentka, gdzie miała zęby połączone jakby dwa, nie wiem, szóstka z piątką, czwórka z trójką, dwójka z jedynką. Ja mówię, po co?
Dobrze, że nie siódemka z jedynką.
Mówię, <laughs> po co?
<laughs>
Znaczy to przy takich mostach, że, ale mówię, po co wszystkie zdrowe zęby? Ona teraz nie może nitkować między nimi. Ból jak nie wiem co. Okazało się, że za bardzo spiłowane, że do leczenia kanałowego przez te korony. I to wszystko po zębach w Turcji.
No ładnie.
Ja nie chcę...
A czy przez fluor, powiedz mi, a czy przez fluor można stracić kontakt z Bogiem?
No. <laughs> Rozmawialiśmy o tym. Według niektórych wierzeń można. <laughs> Teraz uwaga. Miałem pacjentkę. To też była jakaś tam znana pani, która mi powiedziała, że ja bardzo fajnie opowiadam i powinienem...
Edyta Górniak.
No właśnie nie. Ale wśród innych można szukać. Powiedziała mi, że powinienem nagrywać jakieś TikToki, inne takie rzeczy, opowiadać coś z wiedzą, się dzielić, bo fajnie opowiadam i żebym coś powiedział na pewno o fluoru. Ja mówię, o fluorze. Ja mówię, o właśnie o fluorze myślałem, żeby coś powiedzieć, no bo wiesz, co fluor robi.
Mhm.
Mówię,
Tak, wiem.
nie no, czekaj na odpowiedź. Nie mówię, dobra.
No tak.
Mówię, co? No uszkadza szyszynkę. Ja mówię, okej, no w dużych dawkach, nie?
Szyszynkę.
Są to toksyczne dawki fluoru, ale nie takie, jak występują w pastach. To trzeba było jeść te pasty, nie?
Tak.
I to po całymi sutkami.
Teraz są pasty z ołowiem popularne.
To mówię, a wiesz, za co odpowiada szyszynka? Mówię, no to już nic nie mówię o gospodarce hormonalnej, zamieniam się w słuch.
Mhm.
Ona mówi, no za duchowość. I przez to utraciliśmy kontakt z Bogiem.
To ma rację.
Kiedyś człowiek mógł normalnie sobie rozmawiać, a teraz przez to zamknęło nam się trzecie oko, no i nie możemy.
Mhm.
Kiedyś szyszynka, teraz szynka, no.
Z drugiej strony to w trzeciej Rzeszy kazali używać fluoru, żeby łatwiej kontrolować ludzi i to jakby ten cały spisek w ogóle na świecie iluminatów w ogóle jest
Zresztą ta nazwa fluor.
No tak.
przez fluor, no nie? No bo żeby...
Czyli dentysta też musi być trochę psychologiem.
Na pewno, to na pewno, bo
No na fotelu, to jest jak na fotelu, jak na kozetce trochę.
No.
ja ci powiem tak, jest...
Bo to jest bardzo, bardzo intymna relacja. Wpuszczasz kogoś do jamy ustnej.
Mhm. Nie, no tak.
To nie jest takie proste, nie każdemu
Jest
Mhm.
otwieramy paszczę, tak?
Mhm.
Więc...
ginekolog, proktolog, dentysta.
Wiesz, nawet ludzie w związkach nawet między sobą, jak zęby komuś robisz, nie wiem, licówki czy coś, no to na przykład, nie wiem, żona nie chce, żeby mąż ją widział w trakcie preparacji z tymi zębami
Mhm.
Mhm.
opiłowanymi. I teraz też muszę uczulić na to, że zęby opracowane pod licówki czy pod korony przez polskich dentystów nie wyglądają jak te, co widzicie na TikTokach, jak ktoś sobie pojedzie do Turcji. No bo tam nie mają za bardzo czasu na to, żeby tak się zastanawiać, na przykład szybko jedziemy i każdy ząb następny, następny.
Aha, czyli to nie jest prawidłowo. To takie zęby rekina, można powiedzieć.
Znaczy,
Inaczej, oni robią fuszerkę po prostu w Turcji.
Tak?
to by było prawidłowo, jakbyś miał bardzo zniszczony ząb i akurat tyle tkanek trzeba usunąć, bo on tak wyglądał, no nie wiem, próchnica była, coś się dzieje. Natomiast jak masz zdrowy ząb, to ty nie musisz go opracowywać, no nie wiem, możesz tak naprawdę na najcieńsze licówki na jakieś 0,2 mm grubości. A oni, ale
Aha. Mi się wydawało, że musi być taki tylko szpikulec.
łatwiej jest i dużo mniej czasu to zajmuje. Jak weźmiesz grube wiertło i tak szybko ząb dookoła opitolisz, no nie? I następny, następny i następny, no bo tak, cena tam jest niska, czasu na pacjenta nie ma, przyjeżdżasz na to jakieś 2 tygodnie, hotel ogarnięty, jedna wizyta to ta szybka preparacja, idzie to do techników, którzy wszystko to z bloczków wycinają, więc masz wszystko w jednym kolorze, a następnie ci zakładają i nie ma, że nie podoba mi się ten kolor, chciałbym, nie wiem, kształty trochę zmienić, tylko dziękuję, super fajnie,
Tylko wracasz do domu.
Tylko pamiętaj wrzuć vloga z tego, co ci zrobiliśmy.
wracamy do domu. Tak. A u dentysty jakby normalnie jak planujesz, projektujesz ten uśmiech, też masz wizytę, że możesz sobie zobaczyć, nie wiem, za długie będą zęby, nie chcę takich kwadratowych, bardziej zaokrąglone by mi się podobały. Jakby pacjent ma też na to wpływ. Nie mówię, że dentysta nie doradza, ale jakby lekarz, higienistka, czyli tam asysta, technik i pacjent to jest zespół. I razem współpracujemy, dogadujemy wszystko, a nie na zasadzie takie zrobiłem.
Mhm.
Ale mi się średnio... Następny.
No rozumiem. Czyli jednak jak ktoś by się zastanawiał, to jednak warto zrobić w Polsce, nie jechać.
Natomiast po pierwsze, że jakby coś ci się...
Zdecydowanie wszystko warto zrobić w Polsce, kochani.
Ja mam kolegę, który akurat włosami się tam zajął i tak mu to popsuli, że teraz po jakichś fundacjach jeździł, jakichś najbardziej znamienitych specjalistów w Stanach, że tam mówili, tak popsutego przypadku nie widzieli, bo się okazało, że w szpitalu, a tego nigdy nie wiecie, w szpitalu, normalnym, pełnoprawnym szpitalu, jakaś firma wynajęła sobie jeden gabinecik, w którym robili prawdopodobnie nawet nie lekarze.
Fundacja Mam Marzenie.
Następnie on się zgłosił do tego szpitala. Mówi, ale to nie my, to firma od nas to wynajmowała, a teraz ta firma i sobie tam doszukuj się do nich, no nie?
No tak.
I ty myślisz, że wow, super, no szpital, fajne miejsce, no w dobrym ośrodku robię zabieg.
Mhm.
A się potem okazuje, że jakaś firma krzaki, nie wiesz gdzie, skąd tego szukać, później dochodzenia swoich praw.
Tak.
A w Polsce, ja wiem, że jest drożej pod tym względem, że no, ale też nie jest tak szybko i nie ma takiej fuszerki. Ale przynajmniej wiesz, gdzie jest ten lekarz, masz jakąś odpowiedzialność, masz ten kontakt, jak coś się dzieje, to możesz się zgłosić gdzieś z problemem. Nie mówię, że w Turcji jest tylko źle, tylko chodzi o to, że ta medyczna turystyka, te gabinety, to się zrobiło takie popularne i to też jakby robi.
A do nas też była turystyka, tylko że z innych krajów, norweskich i tak dalej, nie?
No tak, ja sam miałem pacjentki z Stanów, z Anglii, ze Szwecji, coś tam.
Niemcy.
No Niemcy bardzo często do Szwecji, Boże, nie do Szwecji, tylko do Szczecina często przyjeżdżają, tak, no bo u nas jest ten problem, że jeżeli chcemy w stomatologii, jeżeli chcemy kupić sprzęty do gabinetu, no to mamy ceny światowe, no nie?
Bo w Polsce taniej i świetni fachowcy, no. Mhm.
Jak coś kosztuje 40 tysięcy dolarów, no to u nas powiedzmy, nie wiem, 160, 180 tysięcy złotych, ale jeżeli chodzi o ceny zabiegów, no to mamy raczej polskie, a nie takie światowe.
Tak. Ale i tak jest drogo bardzo.
Tak,
Dla
Powiedz mi,
no bo to jest
zwykłego Polaka jest drogo.
na 2024 rok licówki to koszt jaki jest mniej więcej?
bardzo dużo kosztów. No to zależy od miejsca, bo to wiesz,
A tak pi razy drzwi.
Wszystkie zęby.
ale wszystkie, że cena od razu za wszystkie zęby?
Tak. No, albo od zęba.
No od zęba to jest jakieś od 2 do 3, nawet widziałem w niektórych gabinetach 3,5-4 tysiące złotych. No nie, ale to też pewnie jak masz super klinikę, marmury, coś, to no, utrzymać taki duży lokal, no to też jest trochę bardziej kosztowne niż jakiś gabinet, nie wiem, w Garwolinie na przykład, nie?
Okej. Mhm.
Mhm. Pozdrawiamy Garwolin, piękna miejscowość.
Więc ja też pozdrawiam, trochę czasu tam spędziłem. Pytanie, o co chodzi wszystkie zęby, bo jeżeli mówimy na przykład o leczeniu estetycznym, takim full, no to najczęściej to jest od piątki do piątki góra-dół, czyli 20 zębów, nie?
Mhm. Mhm.
No to od jakichś 50 tysięcy złotych.
No i dobrze, wszystko już wiemy.
Na co zwracać uwagę, na co uważać, jeżeli chcemy zrobić licówki?
No, 40 paru.
Jakiś widz jakby zastanawia się nad tym, to co powinno nas zaalarmować, kiedy chodzimy po klinikach, na co zwracać uwagę, żeby naprawdę trafić dobrze, bo no znamy takie przypadki influencerów, którym spadają te licówki, albo na przykład są źle te zęby zrobione, ludzie są potem niezadowoleni, no jednak no tego procesu już nie można cofnąć.
Mhm. Mhm.
Zębów swoich nie odbudujemy, licówki można zdjąć.
Nawet przy bondingu masz tak, że jak będziesz zdejmował, to nie zawsze zdejmiesz tak, żeby wszystkie zęby nie
Mhm. To
Bonding to z PDS-em coś, tak?
naruszyć.
co powinno nas zaalarmować?
Tak, tak. Tu rozmawiałem już w takich, widzę, że Ale
Jakie są red flagi w tej branży? Oczywiście nie mówię o tym, że coś tam zrobi gdzieś w jakimś, wiesz, warsztacie, nie?
red flagi to masz i z jednej, i z drugiej strony, tak.
Ja ci mogę zrobić tutaj, na zapleczu.
No.
Bo wiesz, red flagi też możesz mieć z drugiej strony, na przykład, wiesz, patrząc na pacjentów, jak już widzisz, że jesteś, nie wiem, 10. lekarzem tej pacjentki, wszyscy reszta byli źli i najgorsi i niedobrzy, to jakim cudem ty będziesz ten jedyny zbawca, co nagle jej to wszystko odmieni.
No tak.
Ale z punktu widzenia pacjenta, no to trzeba sprawdzać to, czy lekarz ma doświadczenie, ile prac zrobił, żeby zobaczyć jakieś jego portfolio. Dlatego dzisiaj też zobaczcie, ile ludzi działa w social mediach. Nie jako już tam super influencerzy, ale no jak cię nie ma w internecie, to nie istniejesz. Trzeba pokazywać swoje metamorfozy przed, po.
Tak.
No już tam nie będę mówił o jakichś truizmach, że lekarz używa sterylnych narzędzi czy coś, no bo jesteśmy w Polsce i my naprawdę tu mamy wysokie standardy leczenia.
Owszem.
Ja szczerze pojeździłem trochę po świecie i w Nepalu leczyłem, na Jamajce, w Rwandzie, w Stanach i polscy dentyści, no to żeby nie przesadzić, że top 3, ale top 5 świata to na pewno. Tylko my mamy jakiś taki kompleks, że nasze polskie to gorsze, a nie wiem, ktoś z Włoch przyjedzie, to wow, super moda, tam same najlepsze rzeczy.
Ja absolutnie nie uważam, że mamy kompleks.
Nie, naprawdę jesteśmy super, jeżeli o to chodzi. Więc tak, no, doświadczenie lekarza, też lokalizacja kliniki, żeby nam było gdzieś po drodze. Chociaż no, ludzie z całej Polski przyjeżdżają tak naprawdę, więc jak masz zaufanego specjalistę i wiesz, że będzie dobrze, jakieś ma dobre opinie, ktoś znajomy gdzieś tam robił, no to często naprawdę warto tam się pofatygować i przyjechać.
Mhm. A jeżeli robimy te licówki, jest na kilku wizytach i tak dalej, to jaki jest ten okres, w którym chodzimy w tych takich tych szczątkowych zębach?
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jak to się fachowo nazywa.
Tymczasówki, jakby, czyli licówki lub korony tymczasowe, a my tak już...
Tymczasówki. Mhm. To jaki to jest czas, w którym musimy chodzić w tych?
No to zależy od tego, jakie mamy leczenie i jak bardzo zarobiona jest pracownia, z którą współpracujemy. Natomiast no, żeby to nie było jakoś dłużej niż 4 tygodnie, czy tam 8 tak naprawdę, bo u mnie najczęściej to pacjent mniej więcej tydzień, może 2 tygodnie w tym chodzi. Bo jak już teraz bardzo ważna rzecz, trzeba oczywiście często przygotować całe leczenie. Protetyka, czyli te licówki, czyli korona, to jest na samym końcu to wkładamy, no nie?
Mhm.
Więc najpierw jakieś chirurgiczne leczenie, zachowawcze, ortodontyczne, bo im mamy bardziej ładnie ułożone, proste zęby, tym mniej musimy je potem preparować, czyli kolokwialnie mówiąc piłować.
No tak.
Więc u mnie jest tak, że jak pacjent, nie wiem, w piątek zrobimy, nie wiem, poniedziałek zrobimy wyciski, że już albo skany i opracowaliśmy zęby, no to na następny poniedziałek najczęściej technicy się wyrabiają, ale czasem masz jakieś rzeczy, nie wiem, tu święto, tu coś tam, mamy innych gabinetów, dużo rzeczy, tylko tygodnia dwóch.
Mhm.
Tyle, że Pacjent wychodzi już w tych ładnych zębach, w sensie w tym ładnym, nowym kształcie. Bo najpierw projektujesz, pokazujesz mu, jak on będzie z tym wyglądał w buzi, jak mu się to podoba, no to mamy akceptację, umawiamy się na dłuższą wizytę, no już preparację. Robimy co trzeba, no i nie wypuszczę pacjenta z takimi no, zębami rekina, nie
Mhm.
Czemu nie? Lepiej się gryzie.
mówiąc, ale strasznie boli. Bo wiesz, wszyscy <laughs> wypuścili cię?
Wiem. Mam taki jeden. No, mam taki jeden z tyłu, który wygląda jak ząb rekina.
Ty.
Więc już wychodzisz w tych ładnych zębach, często w też jaśniejszym kolorze, bo to zależy od tego, jakiego materiału użyjemy, ale no jeszcze nie jest to ta porcelana, nie jest to ten materiał taki ostateczny.
Mhm.
Co śmieszne, zdarzają się ludzie, którzy stwierdzą, dobra, dzięki, nara, już mi się to podoba, ja już nie chcę, nie? Jakby mam ładne, mam, to dobra, dzięki, nie?
Ale to są tak zwane dojazdówki, można powiedzieć, takie pora
No,
A zdarzają się tacy na dojazdowych kołach.
tymczasowa. Słuchajcie, no moglibyśmy, tak, moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać, jeżeli kogoś zaciekawiła postać Dudzika, to szukajcie go w internecie.
Musimy dobijać do brzegu.
tak.
Dudzik the Dentist nagrywa Instagramy, nagrywa TikToki i tam przekłamuje troszeczkę wizerunek tego złego dentysty, sadysty.
Przede wszystkim zęby.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.